Drogi pamiętniczku, nazywam się Lizzie Bern i mam siedem lat. Moja mamusia i tatuś i ja właśnie wprowadziliśmy się do nowego domu w mieście zwanym Frankenberg. Mamusia mówi, że przyjechaliśmy tutaj przez pracę tatusia i by dzidziuś mógł mieć nowy pokój. Jestem podekscytowana dzidziusiem. Mamusia mówi, że będzie nazywał się Tommy i będziemy przyjaciółmi. Mam nadzieję, że będzie moim przyjacielem. Lizzie. Drogi pamiętniczku, dzisiaj, gdy ja i mamusia byłyśmy w pokoju na górze domu, znalazłam pluszowego misia. Gdy go znalazłam, zaczął się ruszać. Przytulił mnie. Zabrałam go w sukience i schowałam w szafce z zabawkami. Nazwałam go Benny. Jest moim nowym przyjacielem. Lizzie. Drogi pamiętniczku, dziś moja przyjaciółka Jenny przyszła, by się ze mną pobawić. Gdy pokazałam jej Beniego, powiedziała, że myśli, że to najlepsza zabawka na świecie. Wtedy Benny podszedł do moich kredek i narysował obrazek mnie i Jenny trzymającego za ręce. To była najsłodsza rzecz na świecie. I wtedy mamusia przyszła i go zobaczyła i zaczęła krzyczeć, że jest nienaturalny, więc go zabrała i kazała Jenny wyjść. Byłam smutna, ale później Benny wrócił i dałam mu największego przytulasa i obiecał, że mnie nigdy nie zostawi. Drogi pamiętniczku, dziś mamusia musiała iść do lekarza. Nie wiem czemu, ale tatuś i lekarz powiedzieli, że mamusi teraz nie będzie bardzo długo. Nie pozwolili mi zobaczyć mamusi. Nie wiem, gdzie jest Benny, odszedł i nie wiem, gdzie poszedł. Lekarz powiedział, że Tommy też zniknął. Chcę zobaczyć Tomiego. Miał być moim przyjacielem. Wszyscy moi przyjaciele zniknęli. Drogi pamiętniczku, dziś wyszłam na dwór, gdy tatuś był w barze. Siedziałam na ławce, gdy zobaczyłam, że Benny tam jest. Podniosłam go i przytuliłam i pocałowałam i powiedziałam, że go kocham. Był szczęśliwy. I wtedy stała się najlepsza rzecz na świecie. Tommy też tam był. Śmiesznie się ruszał i wyglądał na zewnątrz jak Benny, ale wiedziałam, że to był Tommy. Podniosłam ich i zabrałam do pokoju z zabawkami. Tommy był powolny i pokryty guzkami, ale bawił się tak samo jak Benny. Lizzie.
Drogi pamiętniczku, dzisiaj zobaczyłam, że tatuś był bardzo smutny, więc spytałam, dlaczego jest smutny. Powiedział, że Lizzie, musisz przestać zadawać tyle cholernych pytań. Spytałam go, czy brakuje mu Tomiego, a on nic nie odpowiedział, więc pokazałam mu Tomiego. Tatuś zrobił się dziwny i pobiegł do kuchni. Nie przestawał płakać i płakać i płakać. Powiedziałam mu, że ja i Tomiego kochamy na zawsze. Powiedział, że musi iść. Poszłam do pokoju i trzymałam Tomiego przez długi, długi czas. Lizzie. Drogi pamiętniczku, dziś znalazłam nowego przyjaciela. Nazywa się Dave i będzie moim przyjacielem na zawsze. Jest zrobiony z tatusia. Nie wiem, gdzie tatuś jest, ale nie kocha mnie tak mocno, jak ja i Tommy kochał go. Myślałam, że tatuś kochał mnie, a powiedział, że mnie nienawidzi. Nie chcę więcej wracać do domu. Zostanę z Benim. Przynosi mi i Tomiemu jedzenie i mamy całą miłość, jakiej potrzebujemy. Jesteśmy razem kochającą rodziną. Nikt nie może tego zabrać.